Witamy Państwa w programie Nasraj komuś na klatę.
Janusz, nasz y, dzisiejszy gość, y, który podda się dobrowolnie sraniu na klatę, y, przyjechał z Radomia i jest bardzo utalentowanym poetą, który chciał zawsze doznać tak głębokiego przeżycia, jakim jest przyjęcie kloca na klatę.
Utalentowanym poetą.
Januszu, powiedz nam, co cię zmotywowało do takiego czynu?
<clears throat> No wie pan, to znaczy za młodych czasów, kiedy byłem jeszcze początkującym poetą, e, wydawało mi się, że takiego czegoś potrzebuję impulsu, wie pan, w swoim życiu, który to spowoduje, że będę jeszcze lepszym poetą niż początkujący poeta. I w tamtych czasach już poprosiłem swoją ówczesną kobietę o naszczanie na mnie. W dniu dzisiejszym pomyślałem, a co tam, niech ktoś na mnie nasra, może będę najlepszym poetą na miarę drugiego Mickiewicza.
W takim razie y, zapraszam pana do kanapy srania, niech pan się położy i zrelaksuje.
Dobrze, dobrze, idę, idę.
Panie Januszu, y, teraz już po całym zabiegu, jak, jakie ma pan odczucia i jak panu to wszystko się spodobało, czy też może nie?
O, no.
Proszę opowiedzieć nam o pana uczuciach.
To znaczy, wie pan, wie pan, gówno jak gówno, ale kurwa, jak jebie!
Odczuciach.
<laughs> No myślę, że e, po dzisiejszym przeżyciu na pewno moje książki staną się zdecydowanie lepsze niż dotychczasowe książki i bardzo dziękuję, że mogłem doświadczyć tak wielkiego obsrania.
Pod koniec programu jeszcze jedno bardzo y, ważne pytanie. Panie Januszu, czy chciałby pan zrobić sobie zdjęcie z klocem na klacie?
Oczywiście, poproszę o jedno takie zdjęcie. Wie pan, e, wezmę takie zdjęcie i umieszczę na okładce swojej książki, którą zatytułuję Autobiografia Jak dałem się obsrać.
Dobrze, y, proszę, ustawmy się tutaj. Jarek, Jarek, przyjdź z, z aparatem, tu, tak, tutaj.
Jestem, jestem, tu mam aparat, tak?
Dwie fotki dla nas szybko, dziękuję.
Dobrze, dobrze. Proszę pana, proszę uśmiech. To nic, że kupa leży na pana klatce piersiowej.
Uśmiech, uśmiech.
O. O, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I w ten sposób kończymy nasz program. Do widzenia i dobranoc.
Do widzenia.
Do widzenia Państwu. I przypominam, głosujcie na mnie na konkursie na stronie poeci kropka p l. Pa. <laughs> Swobski. A.
A, witam w klinice absurdu. Jabadabadabadaj. Mm, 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 mm. Bicie. Niekiedy są takie momenty, w których czujesz, że przesadzasz. Masz po drodze nasrać komuś na klatę, ale spadasz. Ja wolałbym nasrać, szczerze mówiąc i manipulując tym, udając, że nic nie czując, odejść. Mam swoje gówno, ty masz swój problem. Ty straconą twarz, ja lekko obsrane spodnie. Niby modnie, czasem tak poodpierdalać. Nikt nigdy nie mówił, że modna nie może być sraka. Odpalam T V, włączam jakikolwiek program. Sraka, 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 dobra. Leci wywiad z Mezo, szukam pilota, by przełączyć. Stachurski śpiewa jakiś odgrzewany kotlet. Moment, co to ma być? Myślałem, że wytrzymam wszystko. Werba otrzymuje Fryderyka w kategorii hip-hop. Zaciskam pięści, jak zacisnę pośladki. Czasem nie potrafię wyluzować przez następne dwa dni. Stosuję herbatki ziołowe, palę ziołowe jointy. Staram się mieć wyjebane, ale wciąż chodzę drżący. Nie mam pojęcia, co stało się z tym naszym światem. Wszystkim sprzedajnym pipom stawiam kloca na klatę.